Kolejna nagrywka, wielkie sprzątanie przed wyprowadzką. Wszystkie ręce na stół. Proszę bardzo. Szefowa na posterunku. Druga szefowa całe życie sprząta i maluje. Sprząta i maluje. Także jak już wcześniej wspomniałem, ja parę rzeczy jeszcze zapakuję. Mam tu jeszcze swoją ławeczkę, bagażnik dachowy. Ten pokoik też sobie pomalujemy, ale pytanie jest, czemu ja tak ochoczo sprzątam? A to dlatego, że po prostu chcemy zostawić mieszkanie takie, jakim żeśmy je zastali, tak? Jakim żeśmy je zastali, chcemy po prostu wszystko sobie ładnie posprzątać, odświeżyć, pomalować. Tutaj koleżanka przyszła, zobaczyła, że nagrywam i od razu uciekła. Od razu uciekła. Posprzątać, pomalować, żeby wiadomo, miało to ład i skład. Ale do czego dążę? Słuchajcie, przymknę drzwi, bo może mnie zagłuszać. Może mnie zagłuszać, bo jak wiecie, tutaj nic nie jest wycinane ani dodawane. Więc przymknę, bo trzeba powiedzieć parę mądrych słów. Oprę się. Czemu takie kurwa wielkie malowanie? Jak już wcześniej wam powiedziałem, jest to spowodowane tym, że chcemy po prostu swoją, jak się mówi, kaucję, tak, kaucję. Chcemy kaucję sobie swoją odzyskać, dlatego pomalujemy cały dom. Cały. Nie musimy tego robić. O mój kurde pas, pamiętam jak zaczynałem trenować, to jest mój pierwszy pas, kurde. Też zostawię go tutaj, bo same takie pamiątki znajduję, naprawdę. Kupę mega pamiątek znajduję. Ale wracajmy do tego, bo znowu straciłem wątek. Pomalujemy całe mieszkanie, wielkie malowanie na kolor magnolia, jak już wcześniej wspomniałem. I już jest część rzeczy spakowane, spójrzcie, tam jakieś graty, teraz jeszcze grilla będziemy wywalać. To tutaj okna trzeba pomyć, tutaj kurde jest ta tragedia, panie. Tragedia jest, panie, tragedia. Także będziemy to sprzątać wszystko, tak? Tutaj żeśmy już wcześniej troszeczkę ogarnęli, odkurzyliśmy. I powiem wam szczerze, znalazłem bardzo dużo rzeczy takich pamiątek, że już w ogóle zapomniałem, że je mam. <laughs> Zapomniałem, że je mam i bardzo fajnie, fajnie, miło, jak je trafiłem. No i dobra, kolejny etap, przymknąłem drzwi, bo jak wiecie, będzie zagłuszanie, muszę to jeszcze wykręcić z telewizora. To była taka mała moja siłownia, nic profesjonalnego.
Co chciałem rzec? Bus już jest zamówiony. Busa żeśmy zamówili. Za 2 tygodnie przyjedzie koleś, weźmie za 300 funtów moje najwartościowsze rzeczy, które będę chciał mieć w nowym domu. A ty, byku, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanału, to musi się udać. No to ja cię z tego miejsca serdecznie zapraszam. Będziesz mógł zobaczyć, jak przebiega moja przeprowadzka do Polski po 17 latach. Cóż mogę powiedzieć? Cóż mogę, poczekajcie, poprawię kamerę, żeby było nie lepiej widać. Cóż mogę powiedzieć? Żeby dobrze zabrzmiało, a żeby kanał był jakoś bardziej treściwy. Jak zdążyliście zauważyć, wielkie malowanie. Wielkie malowanie rozpoczęte. Malujemy wszystko na, tak jak już wcześniej wspomniałem, na kolor magnolia. To zdążyliście mnie poprawić. To zdążyliście mnie poprawić, bo mówiłem to źle. Oczywiście nie jestem malarzem, więc mam prawo się mylić. Pewnie słyszycie odkurzacz. Madzia tam już ostro działa. Malowaliśmy 2 pokoje. Zapakowałem już cały samochód. Teraz wywiozę to na recykling. Pozbędę się część rzeczy. Bo jak wiecie, do domu będę tylko zawoził moje cenne rzeczy, takie jak zdjęcia, wiadomo, jakiś tam lodówek. Tutaj możecie zobaczyć, a nie będę wam nawet pokazywał. A tutaj jest moja księżniczka. <laughs> To jest moja księżniczka, czekajcie. <laughs> Co, kochanie? Dobrze. Także czekajcie, wybyłem z rytmu. Może ją sobie złapię. Chciałeś coś powiedzieć?
Nie.
<laughs> Nie. Dobra, ja przymykam misia drzwi, ale tam pomagaj mamie, dobra? Pomagaj mamie, ja tutaj przemawiam do narodu. Pomóż mamie.
Okej.
Kurde, dzisiaj tutaj nic nie jest zreżyserowane, wszystko jest na spontanie robione. Także śmiało, nie ma nic do ukrycia. Nie ma nic do ukrycia. Czekajcie, bo wypadłem z rytmu kompletnie, nie wiem, o czym miałem mówić, bo jak wiecie, scenariusza żadnego takowego nie posiadam. Wracając do busa. Bus jest zamówiony. Za busa zapłacę z Cambridge do tak żeśmy się umówili, tak wstępnie się umówili, bo w Cambridge nie mieszkam, na Dolny Śląsk. Na Dolny Śląsk. Umówiliśmy się za 300 funtów, a będę, jak już mówiłem, dawał rzeczy, takie bardziej pamiątkowe rzeczy. Pamiątkowe, nie będziemy brali pralek, lodówek, bo jak wiecie, w domu będzie wszystko brand new. <laughs> Będzie wszystko nowe, także nawet tych rzeczy nawet nie biorę. To też pewnie pojedzie gdzieś na jakiś innego wariata. Będzie posłuży. Kurde, taki trochę mam sentyment do tych wszystkich rzeczy, bo wiecie, coś się kończy, coś się zaczyna.
No i jest taka nostalgia, nostalgia. Ci, co tam subskrybują mnie już dłuższy czas, to już wiedzą pewnie, że wracam do Polski po tych 17 czy tam już 18 latach, nie? Tam zaraz mnie wypunktują pewnie co niektórzy, ale już naprawdę nie pamiętam, bo tak dawno to było. To było. Pytaliście się, co ostatnio z budową. Budowa leci. Budowa leci. Myślę, że najbliższe 2-3 tygodnie poleci tyle odcinków z budowy naszego domu w Polsce. Jeżeli jeszcze nie wiesz, to pewnie w ostatnim, jak dotrwasz do tego materiału do końca, zobaczysz moją budowę. Jeżeli nie, możesz przelecieć na kanale, zobaczyć dom. Mówią, że pałac buduje. Czy to pałac, nie mi to oceniać. Nie mi to oceniać. Dziękuję kolejnym subskrybentom, którzy doszli. Dziękuję osobom, którzy na Instagramie napisali mi mega wiersze. Pewnie zrobię osobny jakiś odcinek z tego, bo bardzo, bardzo jest to takie miłe jest, takie, wiecie, takie miłe jest, jak ktoś naprawdę kibicuje ci, bo jak wiecie, <laughs> my jesteśmy narodem takim, że nie zawsze życzymy drugim źle. Gdzie ja osobiście życzę każdemu, bo ja wierzę w karmę. Jeżeli ktoś jest zły, to zawsze będzie go spotykało zło. A że ja jestem dobrą osobą, to mnie rzadko spotyka zło. Bardziej dobro. Więc tak, odcinki, wracają do odcinków z budowy, odcinki z budowy wrócą już niebawem, niebawem wrócą, bo jak wiecie, materiał jest cały czas kręcony na bieżąco, bo myśmy się w ogóle mieli wyprowadzać po nowym roku. A my 8 miesięcy szybciej żeśmy to podjęli tą decyzję. Przeliczyliśmy kalkulatorem moim, kurde, i pomyśleliśmy sobie, kurczę, po co płacić tyle pieniędzy, bo ja płaciłem za to mieszkanie, wcześniej mówiłem, tam razem z taksem tak prawie 1000 funtów. Po co to płacić, jak mogę pójść do rodziny, dać tam parę groszy i dużo, dużo mnie to taniej wyniesie niż ten, a wiadomo, pieniążki się przydadzą do kończenia domu, bo jak wiecie, dom musimy skończyć. Dobra, idę zobaczyć, co tam wymyśliły dziewczyny. Proszę bardzo, szefowa na posterunku. Taka kobieta to skarb. Tak?
Tak, tak.
Dzień dobry.
Taki mąż też.
<laughs> Taki masz tak. Mieliśmy lekki zgrzyt z wynoszeniem rzeczy, ale już jest wszystko chyba zażegnane, tak, Madziu?
No tak, tak.
<laughs> Tak, oficjalnie, tak. Pokażę wam pokój.
Gdzie jesteś, Zula?
Tosia! No Tosia się gdzieś schowała, pokażę wam pokój. Welcome to Magnolia! Welcome to Magnolia. Sufit wiadomo biały, jak w każdym domu angielskim. Spójrzmy, jaki widok mieliśmy.
Widok na jednostkę wojskową. Mieszkam koło jednostki wojskowej. Już nie mieszkam. Mieszkałem. Pomalowaliśmy również łazienkę. Proszę bardzo, łazienka brand new, nowy właściciel, chciałem, nowy lokator będzie miał wszystko pomalowane jak się należy. Dobra, to została nam tu jeszcze jedna łazienka, jeszcze nie jest pomalowana, więc ja znikam do potem. Tymczasem Borym Lasem. Madzia, chcesz coś powiedzieć?
No już nie mam siły, a dużo nam nie zostało.
Nie ma siły. Dużo nam nie zostało czasu.
Czasu. Nie twierdzę do zrobienia. <laughs>
<laughs> Dobra, lecimy dalej. Wyzwałem Tosia. Chcesz coś powiedzieć?
Co tam kombinujesz?
Co kombinujesz?
Pokaż.
Pokaż, co masz.
Nic nie mam.
Telefon masz?
Nie.
Jessica.
Pokaż.
Nie mam żadnego telefonu.
Dobra. Pokaż, gdzie masz telefon.
Żadnego telefonu nie mam.
Dobra, Jessica ma chwilowego bana na telefon, bo nie chce pomagać.
Chwilowego to będzie trwało 2 tygodnie.
Dobra. Dobra, kończymy, bo ja, jak wiecie, muszę pomóc Miśce w sprzątaniu. Dobra, tymczasem Borym Lasem. Podejście 23, czy 50.
50.
Madzia, opowiadaj dalej. Czy masz swoich znajomych, którzy odradzają ci powrót do Anglii? Do Anglii, wróć do Polski. Słucham cię.
To znaczy znajomych. No mam, ale...
Co oni mówią? Mówią, Magda, gdzie ty jedziesz? Boże święty, jaka tam bida. Itp. Itd. Mówią, no,
To znaczy mówią tak, że jest ciężko i że w ogóle nie da się żyć.
ciężko. A w Anglii jest lekko.
Ja uważam całkowicie inaczej.
W Anglii, ale nie, w Anglii.
Ja tak uważam, bo w Anglii nie jest tanio, wszędzie da się żyć. Ja mówię tutaj, na przykład, oczywiście tutaj jest super, jeżeli wiesz, nie chcesz odkładać pieniążków, nie chcesz do czegoś dojść, możesz żyć z wypłaty do wypłaty.
Albo jak mieszkasz na pokoju.
Albo jak mieszkasz na pokoju, to jest oczywiste, ale żebyś poszedł normalnie do normalnego sklepu, kupić sobie naprawdę, wiesz, to co chcesz, tak.
No ale że to jest oczywiste. Normalnie, funkcjonować normalnie, to musisz zarabiać minimum, tak myślę, 2,5 tysiąca funtów.
Tak, to jest minimum.
Tak, 2,5 tysiąca funtów.
Tak.
I ja tutaj nie mówię o nadgodzinach. Ja tu mówię o 8 godzin, 8 godzin pracy, 8 godzin pracy, idziesz do pracy, 8 godzin, i broń Boże, weekendy, zapomnij o weekendach.
Tak. Tak.
8 godzin pracy i wtedy można sobie jakoś tam żyć, tak?
Tak, tak, ale w Polsce, w moim...
Tak. Ale jeżeli w Polsce masz dom na przykład, nie?
No.
Inaczej później, jeżeli w Polsce masz dom, swój dom, to jak będzie ci się żyło? Lepiej czy gorzej?
No na pewno lepiej.
Na pewno lepiej. A ludzie tego nie rozumieją.
Na pewno lepiej.
Bo jeżeli, nie, bo
Na pewno lepiej robisz dla siebie, przynajmniej ja się patrzę w takiej perspektywie.
tak, ale zobacz, ja mówię, mi chodzi właśnie bardziej o to, jak Ktoś na przykład wraca do Polski, tak? Wraca do Polski i jedzie do Gdańska na przykład, tak?
Mhm.
I w Gdańsku wynajmuje dom za tam 2,5 tysiąca złotych. Ja mówię o normalnym domu dla rodziny, ja nie mówię o kawalerce albo w pokoju.
No to już chyba. No to za 2,5 podejrzewam nie znajdziesz.
No w Gdańsku możliwe, no ale dobra, zaraz dałem gdzieś na peryferiach gdzieś 2,5 tysiąca złotych.
No.
I on wynajmuje dom, no to ja już mu wróżę z kuli, <laughs> że on będzie zawijał żagiel i mówi, Boże, jak drogo. To ja się teraz pytam, chłopie, gdzie ty byłeś te wszystkie lata, nie?
No tak.
I co ty robiłeś? Pracowałeś, odkładałeś, zarabiałeś pieniądze, chciałeś kupić dom, chciałeś kupić cokolwiek. No nie. A jeszcze śmieszne to jest to, jak ktoś ci powie, że siedziałeś w Anglii i zarobiłeś tylko na dom. Tylko na dom.
No tak. No jeszcze w szczególności teraz.
<laughs> Tylko za...
Rozumiesz, jak przyjechaliśmy, to naprawdę dało się odkładać.
Tak, ale tak, tylko mi chodzi bardziej o to, że jak ludzie, niektórzy ludzie nie doceniają na przykład tego, że zarobili, rozumiesz, że nie zarobili, rozumiesz, że nie zarobili na, że cieszy się ktoś z tego, że zarobił na dom w Anglii.
Naprawdę ciężko człowiek pracował. Tak, zgadza się. Tak. No nie, to tak nie działa moim zdaniem.
No ale wiesz o co chodzi?
Wiesz, no każdy może myśleć jak chce. Ja mówię, no my mamy inne podejście, z którego jestem bardzo zadowolona, bo ja siebie tutaj całe życie całkowicie nie widzę.
Nie.
To jest dla mnie w ogóle jedna...
Tylko że mi Madzia chodzi o to, że właśnie, że ludzie niektórzy myślą, że zarobienie na dom w Anglii, rozumiesz, że twoja koleżanka na przykład powie, że po 20 latach tylko zarobiłaś na dom.
Nie. Tak, zdarzają się tacy, tak.
Tylko.
To znaczy, to można powiedzieć, to nie jest, że jakaś koleżanka, to jest jakiś...
Tylko za... Ale to nie, ale wiesz, to nie są, ale nie, to są ludzie, którzy nie rozumieją, ile kosztuje mieszkanie za granicą i jeszcze budowanie domu, tak?
Tak, jakie są koszta tutaj życia. Tak.
A gdzie nasz dom jest warty ponad 1 000 000 złotych.
No.
No nie, no to ludzie nie ogarniają. Miesza z tym. Wrócimy do Was, jak skończymy piękny kolorek Mongolia.
Mongolia.
Mongolia? Nie wiem, zaraz Magnolia, zaraz nas wypomną, no.
Magnolia, przepraszam.
Magnolia, chłopie, tyle siedzisz w Anglii, nie wiesz, że kolor Magnolia to Magnolia.
Przepraszam. Magnolia, nie wiem, bardzo mi się ten kolor nie podoba, ale no.
Dobra. Ciąg dalszy nastąpi. Dawaj, idziemy po pizzę, tak? Dla mamusi. Dobra, chodź. Uśmiechnij się.
Ja się nie znam.
Co?
Ja się znam się.
Dobra, idziemy zjeść jakąś pizzę. Tak?
Tak.
Kto wybiera pizzę?
Ja.
Ja czy ty?
Ja.
Dobra, to let's go. Zaraz zobaczymy. Tędy. Chodź, tędy. Tędy, chodź. Będzie szybciej. Z pieczarkami. Z kukurydzą. Z czym?
Znaczy pieluchami.
<laughs> To nie z pieluchami. Dobra. Chodź.
Patrz, ostatnie są. Które bierzemy? Którą chcesz? Tą? No gdzie taką wielką? Tą.
Nie. Nie, bo to jest to. Ja chcę to.
Dobra. Bierzemy salami. 6 pounds. Sorry, that is 6 pounds, yeah?
Yeah.
Yeah, alright. Let's go. Akcja. Dobra? Pizza? <laughs> Dobra. Misia, chodź, zjesz coś.
No.
Dobra, zapraszam tutaj. Pogadamy sobie przy pizzy.
Już czekaj, ja muszę dokończyć ten kawałeczek.
Aha, Madzia musi dokończyć do kawałek. Więc zjemy pizzę sami,
Żebyście nie zapomnieli mi zostawić.
żebyśmy nie zapomnieli zostawić. Ja tylko chodzę, nagrywam, nic praktycznie nie robię. Zaraz mnie tam zlinczujecie. Myślę, że został nam jeszcze przedpokój ten cały do pomalowania. Living room. Cały. Drugi pokój. Ale jutro powinniśmy to skończyć i już będzie na poniedziałek wszystko gotowe i będzie można sobie zaprosić tą właścicielkę, która odbierze mieszkanie, oddamy mu klucze i zamkniemy ostatni raz nasz rozdział. No może nie rozdział, bo to jest nasze ostatnie mieszkanie chyba, nie?
Tak.
Chyba. Mam nadzieję. <laughs> Mam nadzieję.
W 100%.
W 100%. Nasze ostatnie mieszkanie w Anglii, więc
No chyba, że ktoś nam podaruje coś za free.
za free to się już nawet w czosnek nie dostaje. <laughs> Dobra. Tośka, chcesz coś powiedzieć?
Dobra.
Dobra. Dobra. Kończymy jeść pizzę i pewnie do Was jeszcze wrócę z jakimiś mądrościami życiowymi.
Czas dobiegł końca.
Madzia zmęczona. Już się nawet nie odzywa. Ja <laughs> jeszcze bardziej zmęczony. Ale tym optymistycznym akcentem chciałbym zakończyć dzisiejszy odcinek z cyklu Ciąg dalszy wyprowadzki, gdyż naprawdę jesteśmy już zmęczeni. Pomyślałem sobie, dogram sobie coś, co puści jaki piękny zachód słońca. On chyba czekał na nas, nie? Chyba czekał na nas ten piękny zachód słońca. Oj kurczę, nawet nie widać, drzewa zasłaniają. Kłaniam się nisko. Madzia, chcesz coś powiedzieć?
Już nie mam siły, już chcę jechać do domu, wykąpać się, zjeść kolację i odpocząć.
Tak.
Jeszcze
O, ale pięknie. Teraz wam muszę pokazać to. Proszę bardzo.
Dobra, ja chciałem wcześniej pokazać. Ale jak widzicie, ten kanał nie jest w ogóle reżyserowany, a motywem przewodnim jest nasz powrót do Polski, gdzie chciałbym Was serdecznie z tego miejsca zaprosić do subskrypcji kanału. To musi się udać. Będzie mi niezmiernie miło. Madzia też może Was zaprosić.
Oczywiście, że zapraszam. Jutro będzie troszeczkę ciekawiej.
Jutro będzie troszeczkę, ja będę czyścił.
Robert będzie czyścił.
Jestem naprawdę zmęczony jak koń po westernie, ale tak wygląda właśnie życie. Życie nie wygląda jak scenariusz, pięknie, ładnie, kolorowo, wszystko w kartonach popakowane, bo takie życie nie jest. Życie się pisze własnymi prawami, czasami się coś przeknie, czasami się coś powie głupiego, no ale któż z nas nie jest bez winy, niech rzuci pierwszy kamień.
Jeszcze masz siłę na żarty?
<laughs> Tym optymistycznym akcentem chciałbym zakończyć, pożegnać się z wami i zaprosić na obejrzenia kolejnych odcinków, jak i odcinków z budowy, bo tak naprawdę kanał jest poświęcony naszej budowie i powrotowi do Polski, ale że jesteśmy w Anglii w trakcie przeprowadzki, postanowiliśmy, że to też dla Was nagramy, nie tylko budowę domu, a
W trakcie. Pokażemy, jak wygląda.
pokażemy, jak wygląda prawdziwe życie, więc kłaniam się nisko, pozdrawiam serdecznie. Madzia, do zobaczenia, czuwaj, kamracie.
Do zobaczenia.